Wkrótce Halloween. Em, Czy ty em, już masz jakikolwiek pomysł na to, jakby się ubrać w y, halloweenowy strój?
Jeśli chodzi o Halloween, to ja jestem, e, <laughs> jestem bardzo e, śmiesznym przypadkiem, dlatego że od siedmiu lat prowadzę kanał. Rok w rok daję każdego roku kilka propozycji różnych makijaży, stylizacji, charakteryzacji, od krwawych, po nawet takie glamour z diamentami i po prostu wszystko, full wypas. A sama nie chodzę na imprezę Halloween, bo jakoś tak wypada, jakoś tak wypada. I w tym roku będę pierwszy raz, ale jeszcze nie zdecydowałam, kim będę.
Super, a c- gdzie, że tak powiem, e, co to będzie za impreza?
I idę do przyjaciółki na domówkę.
Wow, super. A mm, czyli rozumiem, że mm, wy- dowolność w kwestii wyboru stroju.
Tak, tak, tak. Jest dowolność. E, Zastanawiam się, żeby coś połączyć tak, żebym z moim mężem była jakoś tak do pary. Zastanawialiśmy się nad takimi e, szkieletami, ale chciałam użyć e, fluofarb, bo będą f- fluorescencyjne światła i będziemy po prostu świecić. Myślałam o tym, ale cicho, nie mówcie nikomu. <laughs>